Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj bardzo, ale to naprawdę bardzo szybki obiad, jednogarnkowy. E, jest bardzo lekki, ale pożywny i można go podawać z wieloma e, tak jakby dodatkami. Może być to podane z ziemniaczkami, może być podane tak jak u mnie będzie. U mnie będzie to podane z kaszą jaglaną. Właśnie gotuję sobie wodę na kaszę jaglaną. I już Wam mówię, ale można też zjeść z bułeczką oczywiście, z chlebkiem czy z ziemniakami. I już Wam mówię, co mniej więcej będzie nam potrzebne. Nie będę mówić na deka, dlatego że e, można po prostu to gotować na sztuki i wystarczy tylko, jeżeli czegoś będzie troszkę więcej, drugiego troszkę mniej, nic nie szkodzi. Już Wam mówię, co nam będzie potrzebne. Będą nam potrzebne cukinie. Ja mam o takie cztery malutkie, mogą być dwie duże, tylko to jest tak, jeżeli macie młodziutką cukinię, to jej nie obieramy, myjemy, będziemy ją jeść ze skórką. Jeżeli macie starszą cukinię, to trzeba niestety ją obrać ze skórki i jeżeli te pestki w środku są duże, to trzeba je wydrążyć. Ja mam młodziutkie cukinie, więc one będą ze skórką. Do tego dwie takie cebule, dwie duże pieczarki, jeżeli ktoś pieczarek nie lubi, można pominąć. Do tego dwa duże pomidory, bardzo dojrzałe. Jeżeli ktoś nie ma pomidorów, można zastąpić, już Wam pokazuję, taką puszką o pomidorów. Może być cała puszka pomidorów, e, obranych ze skórki oczywiście. Do tego papryka. Może być cała, ja mam jedną połowę czerwonej, połowę żółtej i jedną taką tą białą, szpiczastą. Można dodać też paprykę pikantną. Dwie młode marchewki i mam dwadzieścia deko kiełbasy, to jest kiełbasa drobiowa wędzona. I to wszystko. Do tego łyżka masła albo łyżka smalcu, jak to chce, masła klarowanego i nic więcej nam nie potrzeba. Zaczynamy od tego, że kroję kiełbaskę, zaraz ja tu zrobię miejsce, kroję kiełbaskę w drobną kostkę. Pokrojoną kiełbasę wrzucam na rozgrzaną patelnię głęboką i będę kroić teraz cebulę. Cebulę kroimy drobniutko.
Kiełbasa nasza się podsmaża, cebulka pokrojona i ja mam pomidorki, więc będę je parzyć, żeby były bez skórki. Pomidory tutaj nacinamy. Tak o, na krzyż. Jeden i drugi. Przekładam do miseczki i zalewam wrzątkiem, gotującą się wrzącą wodą. Muszą być zakryte. Odstawiam na dwie trzy minutki. Po dwóch, trzech minutkach odleję wodę i puszczę zimną wodę, żeby one trochę przystygły i będą się fajnie obierać. Kiełbaska się troszkę podsmażyła i wrzucam naszą cebulę. Za ten czas obiorę marchewkę i umyję pieczarki. Pieczarki są ładne, więc nie będę ich obierać. Marchewkę obiorę. Cebulka nam się podsmaża. Ona wystarczy, żeby się zeszkliła. Kroimy nasze pieczarki. Kroję marchewkę. Tak. Zamieszam. Wszystko robimy na niedużym ogniu. Z pomidorków odlewam już zimną wodę i je obiorę, ale pomidorki wrzucimy na sam koniec. Ale bardzo ładnie schodzi o skórka. O, już z jednego zeszła, także dwie trzy minutki we wrzątku i będziemy teraz kroić naszą cukinię. Cukinię umyłam i na takie małe kawałeczki.
Cukinia prawie w ogóle nie ma pestek. Jak już nam się wszystko tak podpiekło, dodajemy pokrojoną cukinię. Nie patrzcie, że jest tak dużo, cukinia zaraz zmniejszy swoją objętość. O. Oj, oj, wpadło mi jeszcze, bo jeszcze dodam trzy ząbki czosnku, ale to tylko ci dodaj, dodają, co po prostu czosnek lubią. O. Dodam czosnek. Pokrojoną paprykę, tą co pokazywałam, też na takie większe kawałki. I cukinię też nie krojcie tak na takie małe, bo ona zmniejszy swoją objętość, to by nie, jej po prostu nie było widać. Zrobiłaby się taka ciapka. I na sam koniec oczywiście dodamy nasze pomidorki. Pomidorki, tak jak widzieliście, obrałam. I teraz pokroję je w mniejsze kawałki. W taką kostkę, centymetr na centymetr. Wykroję te na gniazda, o, bo to jest twarde. Zalejemy troszeczkę wodą. Niedużo. O. Tak, nie więcej niż dwieście mililitrów. Wymieszam i będziemy zaraz, przykryjemy to na chwilę. Po około piętnastu minutach, widzicie, już zmniejszyły swoją objętość. One są jeszcze al dente. Dodaję pomidorki. I teraz już na małym ogniu gotuję jeszcze z piętnaście minut, ale odkryte, ponieważ widzę, że za dużo soku puściły, e, cukinie i chciałabym go odparować. Jeżeli wy będziecie mieli mniej, to po prostu dajcie pokrywkę. I oczywiście teraz doprawiamy. Ja doprawię tylko solą i pieprzem, ale wy możecie doprawić czym tylko chcecie.
Po dziesięciu do piętnastu minutach, kiedy nadmiar płynu już mi odparował, warzywa są już dla mnie a w sam raz. Ja lubię takie al dente, nie lubię takich e, bardzo rozciapcianych. Mam kaszę o, jaglaną, ugotowaną, może być ugotowana al dente. Wrzucę tutaj, wymieszam. Dodać można natki pietruszki, koperku, co tam lubicie i danie jest gotowe. Ale mówię, jeżeli ktoś nie lubi z, e, z kaszą jaglaną, można dodać ziemniaki, można zjeść z bułeczką. Z czym tam naprawdę chcecie. Jak się Wam przepis podobał? Tani, szybki, łatwy i bardzo pożywny. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w, w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dziękuję za oglądanie. Widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!